Dzień dobry, z tej strony Marcin z eSign. Na tym wideo chcę Ci pokazać, jak pozbyć się 99% problemów związanych z podpisem elektronicznym. Czy to oznacza, że podpis elektroniczny jest awaryjny? Nie, praktycznie jest bezawaryjny. Natomiast jeśli już u Ciebie wystąpią jakieś problemy, poradzisz sobie sam, bez niczyjej pomocy, znając tylko ten jeden prosty trik. Zapraszam. Proces, który pokażę, dotyczy zarówno systemu Windows, jak i macOS. Błędy, które mogą występować, to na przykład w programie SmartSign, w programie do podpisywania i weryfikowania dokumentów, mogą pojawiać się błędy przy podpisywaniu bądź ich weryfikowaniu. W programach firm trzecich, takich jak na przykład Płatnik bądź e-deklaracje, albo jeszcze wiele innych, które obsługują podpis kwalifikowany, również mogą się pojawiać błędy. Zwykle wtedy użytkownicy myślą, że jest to błąd samego podpisu elektronicznego. Natomiast to nieprawda. Podpis elektroniczny jest praktycznie bezawaryjny. Winne zwykle stare oprogramowanie bądź oprogramowanie, które zawiera błędy. Rozwiązaniem jest odinstalowanie oprogramowania i zainstalowanie go na nowo. Prawdopodobnie masz zainstalowane właśnie te trzy programy: SimplySign Desktop, SmartSign i Card Manager. Wszystkie trzy trzeba odinstalować, zrestartować komputer i jeszcze raz zainstalować. Teraz pokażę, jak odinstalować programy na systemie macOS. Ja używam wersji macOS Catalina 10.15.2 i na tej wersji odinstalowuję programy w ten sposób, że klikam Findera, następnie aplikację. W tym oknie, które teraz powiększę, muszę znaleźć programy, które chcę odinstalować i przeciągam je do kosza. Odinstalowuję Procertum Card Manager, potwierdzam hasłem bądź przyciskiem Touch ID i tak samo postępuję z kolejnymi programami. Tutaj widzę, że również mam zainstalowany program Procertum Diagnostic, który również nie będzie potrzebny. Trzeba go odinstalować. SmartSign też usuwam, ale muszę go najpierw zamknąć. I odinstalowuję na koniec SimplySign Desktop. Teraz po odinstalowaniu oprogramowania powinienem zrestartować komputer i zainstalować programy na nowo, wchodząc na stronę esign.pl do działu Pomoc techniczna i oprogramowanie i wystarczy na nowo pobrać te programy. Sterowniki mam już zainstalowane, bo już je pobierałem wcześniej. Jeżeli Ty tego nie robiłeś, pobierz je w wersji dla Windows bądź macOS i pobierz programy, które potrzebujesz, czyli Card Manager i SmartSign, ewentualnie SimplySign Desktop.
W innych filmach na kanale YouTube znajdziesz cały proces, w którym opisuję, jak zainstalować poprawnie oprogramowanie. Czemu poprawnie? Ponieważ trzeba to zrobić w odpowiedniej kolejności, żeby wszystko działało jak należy. W przypadku systemu Windows oprogramowanie należy odinstalować przez panel sterowania i tam również należy odszukać programy takie jak Card Manager, SmartSign i SimplySign Desktop. Po odinstalowaniu komputer prawdopodobnie poprosi o uruchomienie ponowne. Jeśli nie, zrób to za niego, czyli uruchom komputer ponownie i z naszej strony eSign ściągnij odpowiednie programy.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Jeśli byłem dla Ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę. Kliknij też na dole przycisk subskrybuj, jeśli nie chciałbyś pominąć kolejnych materiałów tego typu. A co Ty sądzisz o podpisie elektronicznym? Czy masz już swój podpis, czy dopiero chciałbyś go mieć? Napisz mi o tym na dole w sekcji komentarzy. Jestem ciekawy Twojej opinii. A jeśli masz do nas jakieś pytania, wejdź na stronę esign.pl i w prawym górnym rogu znajdziesz numer telefonu do nas. Jeszcze raz Ci dziękuję i bądźmy w kontakcie.